Radosław Sikorski, polski polityk, dziennikarz, a obecnie minister spraw zagranicznych w rządzie Donalda Tuska. W przeszłości piastował równie kluczowe dla polskiej sprawy funkcje. Między innymi był ministrem obrony narodowej w rządzie Marcinkiewicza oraz Kaczyńskiego. Był także marszałkiem Sejmu. W roku dwa tysiące siódmym ogłosił, że będzie kandydował do Sejmu z list Platformy Obywatelskiej. Trzy lata później sromotnie przegrał prawybory prezydenckie z Bronisławem Komorowskim. Jego kariera polityczna i publiczna była związana z wieloma kluczowymi momentami współczesnej historii Polski. Karierę oraz sieć kontaktów budował w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych jako dziennikarz wojenny w Afganistanie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku poślubił Annę Applebaum, obywatelkę U S A, z którą ma dwóch synów, Tadeusza i Aleksandra. Jak wiadomo, Tadeusz służy w amerykańskiej armii. Żona Radosława Sikorskiego ma pochodzenie żydowskie.
Przyznam, że to mnie zaskoczyło w Tygodniku Powszechnym. Przeczytałam o tym, że dla, dla członków Koalicji Obywatelskiej mówią, że problemem jest pochodzenie jego żony. Co by pan odpowiedział panu autorowi Tygodnika Powszechnego na to, na te słowa?
A co pani sądzi? A co pani sądzi?
Ja pana pytam.
Ja bym powiedział, że jest już świecka tradycja, że pierwszymi damami powinny zostać osoby pochodzenia żydowskiego.
Pan wie, co ja sądzę. <laughs> Dziękuję bardzo. Radosław Sikorski był gościem Kropki nad i. Dziękuję, Monika Olejnik.
Pani Anna według różnych źródeł związana jest z pro-wojennym środowiskiem. Jest również krytyczką Donalda Trumpa. Autorka wielu tekstów, w których niepochlebnie wypowiadała się o Polakach. Do dwa tysiące szóstego roku Radosław Sikorski miał również obywatelstwo brytyjskie. Przypomnijmy w takim razie, że w ramach przysięgi na wierność królowej Anglii i lojalność wobec Wielkiej Brytanii oraz jej interesów, Radosław Sikorski był jednocześnie ministrem obrony narodowej. Czy można jednocześnie służyć Polsce i Wielkiej Brytanii? Proszę zapytać obecnego ministra spraw zagranicznych. Jakie powiązania ma Radosław Sikorski? Czy jest agentem obcego lub obcych państw? Zacznijmy od sprawy ukraińskiej. Sikorski był jednym z głównych zwolenników aktywnej polityki Polski wobec Ukrainy, zwłaszcza w czasie rosyjskiej agresji na ten kraj. W okresie swojej kadencji ministra spraw zagranicznych Sikorski był mocno zaangażowany w wspieranie Ukrainy, zarówno na poziomie politycznym, jak i dyplomatycznym. Udzielał Ukrainie wsparcia w kontekście integracji z Zachodem oraz w walce o suwerenność przeciwko agresji Rosji. Używał silnych słów w obronie terytorialnej integralności Ukrainy, a Polska była jednym z najważniejszych sojuszników w regionie. Cofnijmy się najpierw jednak do roku dwa tysiące czternastego i wydarzeń związanych z Majdanem na Ukrainie. Tomasz Szmydt opublikował krótkie nagranie, na którym ówczesny szef M S Z Radosław Sikorski grozi przedstawicielom ówczesnego prezydenta Ukrainy.
I hope, I hope that I am wrong.
Ja zaraz
Czyżby wiedział już wcześniej? Być może. Polska i inne kraje graniczące z Ukrainą mają obowiązek zestrzelić nadlatujące rosyjskie pociski, zanim wejdą w ich przestrzeń powietrzną. Stwierdził minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski w wywiadzie dla Financial Times. Również za pośrednictwem portalu X Sikorski przyznał się, że pomysł zestrzeliwania rosyjskich rakiet jest jego autorstwa. No chyba że ktoś mu taki pomysł podpowiedział w celu eskalacji wojny. Z kolei Janusz Korwin-Mikke wystosował list otwarty do klubu Konfederacji, aby byli klubowi koledzy złożyli dezyderat zmiany ministra spraw zagranicznych. Radosław Sikorski wystosował pismo domagające się od U S A zgody na atakowanie rosyjskich rakiet nad terytorium Ukrainy. Polska stałaby się tym samym stroną wojującą i państwa NATO nie miałyby obowiązku występować w obronie Polski. Tu chodzi nie tylko o wciągnięcie Polski we wojnę, ale też o możliwość rozpętania trzeciej wojny światowej, do czego dążą niektóre kręgi w Londynie i Waszyngtonie. Warto dodać, że pan Sikorski był w Afganistanie najprawdopodobniej z ramienia M I sześć i jest chyba nadal poddanym brytyjskim. Charakterystyczne, że wystąpił po raz pierwszy z taką propozycją tuż po wizycie w Polsce ministra spraw zagranicznych Zjednoczonego Królestwa. Na szczęście ówczesny sekretarz generalny NATO tę propozycję wyśmiał i odrzucił. Natomiast żona pana Sikorskiego, pani Anna Applebaum, jest obywatelką U S A powiązaną z prowojennym środowiskiem neokonserwatystów, a synowie pana Sikorskiego służą w armii amerykańskiej. Już same podejrzenia, że pan Sikorski realizuje cele sprzeczne z interesem Polski, wystarczą, by w tej delikatnej sytuacji natychmiast usunąć pana Sikorskiego ze stanowiska. W U S A kręgi prowojenne już wykorzystują petycję Radosława Sikorskiego. Trzeba go więc natychmiast usunąć ze stanowiska i zdezawuować, zanim będzie za późno, uzasadniał Korwin. Z mównicy sejmowej pomysł Sikorskiego skrytykował również Sławomir Mentzen.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, minister Radosław Sikorski poinformował, że poprosił U S A o zgodę do strzelania do rosyjskich rakiet nad terytorium Ukrainy. Amerykanie wcześniej twierdzili, że doprowadzi to do eskalacji konfliktu oraz nie będzie dobre dla Polski. Zgodnie z prawem międzynarodowym będzie to po prostu atak na Rosję i włączenie się do wojny. Potwierdzał to zresztą nawet w mediach wicepremier Gawkowski. Czy minister Sikorski nie zadał sobie prostego pytania, dlaczego Amerykanie nie strzelają do rosyjskich rakiet, a czemu nie robią tego Francuzi albo Brytyjczycy? Może dlatego, że nie chcą atakować mocarstwa atomowego. Jeżeli jest to niebezpieczne, to dlaczego Polska się wyrywa na ochotnika? Jeżeli jest to bezpieczne, to dlaczego nie ma innych chętnych? Polacy nie chcą umierać na wojnie, nie chcą, żeby ich miasta były bombardowane tylko dlatego, że mający rodzinę za granicą Sikorski chce zgrywać bohatera. Polat... Składam wniosek o przerwę i uzupełnienie porządku obrad, o informację ministra spraw zagranicznych, dlaczego chce atakować Rosję i to nawet wtedy, kiedy NATO nas przed tym przestrzega.
Co z tą Rosją, panie Radosławie?
Czy Sikorski naprawdę tak bardzo nienawidzi Putina i Rosjan? Czy również tak bardzo nienawidził Rosjan, kiedy w dwa tysiące ósmym roku jako minister spraw zagranicznych stwierdzał, że Polska gotowa była się zgodzić, aby strona rosyjska miała dostęp do kluczowych informacji?
Chciałbym przypomnieć, że Polska z własnej nieprzymuszonej woli zaoferowała możliwość zastosowania środków budowy zaufania. Pod tym biurokratycznym terminem kryje się coś bardzo konkretnego, to znaczy to, że Polska gotowa byłaby się zgodzić, aby strona rosyjska miała wgląd w monitoring przemysłowy terenu tarczy oraz aby miała stały dostęp, nie mylić ze stałą obecnością.
Również Tomasz Szmydt stwierdził, że Radosław Sikorski udostępnił wiele wywiadowczych i logistycznych informacji stronie rosyjskiej.
Nie była to jedyna rozmowa przeprowadzona przez Sikorskiego z Rosjanami. Udostępnił on stronie rosyjskiej szereg istotnych wywiadowczo i logistycznie informacji. Ja dobrze radzę panu ministrowi spraw zagranicznych Radosławowi Sikorskiemu. Podaj się pan do dymisji, jeżeli masz pan zdolność honorową, bo będziemy udostępniać i upubliczniać kolejne informacje, które pan przekazał stronie rosyjskiej. Gdyby tego Sikorski nie zrobił, bo nie wierzę w jego zdolność honorową, to zwracam się do wszystkich partii opozycyjnych w Polsce o postawienie wotum nieufności wobec ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. Składam również zawiadomienie do, do prokuratury generalnej w związku z tym, że Radosław Sikorski udostępnił szereg tajnych informacji istotnych dla bezpieczeństwa Polski i krajów NATO. To jest przestępstwo z artykułu sto trzydzieści, paragraf jeden i pięć kodeksu karnego, za co grozi kara pozbawienia wolności od lat ośmiu do dożywocia. Składa wniosek do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o wszczęcie postępowania, poszerzonego postępowania sprawdzającego wobec Radosława Sikorskiego celem odebrania poświadczenia bezpieczeństwa, czyli dostępu do informacji niejawnych na poziomie NATO i na poziomie krajowej. Podstawę prawną stanowi artykuł dwadzieścia cztery ustęp jeden punkt sześć w związku z artykułem dziesięć ustawy z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku o ochronie informacji niejawnych. Nie pozdrawiam pana ministra Radosława Sikorskiego.
Radosław Sikorski miał być ostatnią deską ratunku dla najgłębiej zakonspirowanych agentów długiego ramienia Moskwy, jakimi były wojskowe służby informacyjne.
Przy okazji warto również wrócić do samego procesu likwidowania wojskowych służb informacyjnych i roli w tym procesie ówczesnego szefa Ministerstwa Obrony Narodowej Radosława Sikorskiego. Jak wynika z ujawnionych wczoraj sensacyjnych okoliczności, których, o których powiedział szef Komisji Likwidacyjnej Sławomir Cenckiewicz, Radosław Sikorski miał być ostatnią deską ratunku dla najgłębiej zakonspirowanych agentów długiego ramienia Moskwy, jakim były wojskowe służby informacyjne w czasie procesu ich likwidacji i weryfikacji. Proszę bardzo.
Ludzie tacy jak Radosław Sikorski i cały obóz, który dzisiaj za nim stoi, stawali w obronie na przykład Aleksandra Makowskiego, pułkownika komunistycznych tajnych służb, bardzo niebezpiecznego człowieka, który został zdekonspirowany, mogę powiedzieć to dzisiaj wprost, między innymi przeze mnie osobiście, bo był bardzo głęboko ukryty w jednym z budynków Wojskowych Służb Informacyjnych na, te, na, na terenie Warszawy i występował pod różnymi pseudonimami czy kryptonimami operacyjnymi. I moment, w którym dokopaliśmy się z ministrem Antonim Macierewicz do tego nazwiska, był momentem zwrotnym w ogóle w relacjach z Radosławem Sikorskim.
Sławomir Cenckiewicz mówił również wczoraj o tym, że kiedy dotarli likwidatorzy do szafy, w której znajdowały się akta tego człowieka, ludzie W S I wykonywali telefony. Telefony bezpośrednio do Radosława Sikorskiego, który przez telefon nakazywał odstąpić od szafy, w której znajdują się akta pana Makowskiego.
Swoje do powiedzenia miał również Przemysław Czarnek o Radosławie Sikorskim i jego związkach z Rosjanami.
Kto później organizował Tuskowi wizytę w Smoleńsku rozdzielną, rozdzieloną z prezydentem? Kto później informował prezesa Kaczyńskiego kilkadziesiąt minut po katastrofie smoleńskiej o katastrofie i stwierdził w rozmowie telefonicznej, jak, jak nas przecież informował prezes publicznie, że to jest wina pilotów. On znał winę pilotów już kilkadziesiąt minut po katastrofie. Kto później podejmował Ławrowa jak największego dygnitarza? Kto później z kolei właśnie robi tego typu rzeczy, czyli kompromituje Polskę, bo to jest wstyd dla Polski. Platforma się od tego nie odcina, nie odcina się od tego Szymon Hołownia, to znaczy, że wszyscy są naprawdę po stronie, po stronie tych, którzy tworzyli z Polski kondominium polsko-rosyjskie, niemiecko-rosyjskie, niemiecko-rosyjskie kondominium, proniemiecka partia y, szpiegująca dla, czy pracująca dla, dla Rosji, dla interesów Rosji, to jest zupełnie oczywiste. Nie bądźmy już delikatni. Po tym, co zrobił Sikorski, po tym wpisie cytowanym przez Rosjan na Radzie Bezpieczeństwa O N Z, nie możemy być delikatni. Musimy mówić to, co widzimy. Sikorski po prostu kompromituje Polskę. Jeśli Platforma i Szymon Hołownia i opozycja nie odcina się od niego, to znaczy, że są za kondominium niemiecko-rosyjskim na ziemiach polskich, tak jak to robili wówczas, kiedy rządzili. Dość tego, dość ukrywania prawdy.
Tomasz Lenz poniósł konsekwencje natychmiast. E, krótka wypowiedź na temat emerytur trzynastej i czternastej i natychmiast ban medialny. Szkodliwość wypowiedzi Radosława Sikorskiego, jeżeli niepra- nieprawdopodobnie cięższa i teraz nie ma reakcji żadnej.
Jest nieporównywalne. Jest...
Nie, a czy jest reakcja? Bo żeby nie było żadnej, to byśmy jeszcze myśleli myślą, co zrobić. Jest reakcja. Mówią, nic się nie stało, ekstrawagancja, w zasadzie świat o tym zapomniał. Jak zapomniał? Ambasader zbrodniczego państwa, który zagraża bezpieczeństwu całego świata, wykorzystuje tweet byłego ministra spraw zagranicznych, aktywnego, czynnego polityka Platformy Obywatelskiej, plującego na Polskę w Parlamencie Europejskim, do tego, żeby uzasadniać rację Rosji i oskarżać Stany Zjednoczone i nas, a jednocześnie pan Zalewski z Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Hołowni oskarża nas z mównicy, że to myśmy nie dopilnowali. Uwaga, Nord Stream jeden, Nord Stream dwa. Proszę Państwa, dość tego. Nie możemy być delikatni. Musimy mówić wprost. Ta agentura, ta, ta partia i te partie, które są po stronie kondominium niemiecko-rosyjskiego na ziemiach polskich, bo to robili przez okres swojej władzy, dzisiaj mają dokładnie wielki problem i chcą od niego odejść. My nie możemy od tego odejść. Czegoś takiego nigdy nie było w historii Polski i to nadaje się po prostu do tego, żeby ten człowiek poniósł wielkie, wielkie konsekwencje również prawne. Tak uważam.
Nie miał również nic przeciwko przystąpieniu Rosji do NATO. Czy tak wygląda nienawiść do Rosji?
Ja osobiście nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby Rosja dzisiaj zdefiniowała się jako potencjalny kandydat do Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Agent brytyjskiego wywiadu, człowiek, który współpracował z C I A i miał kontakty z Al-Kaidą, to według rosyjskiego politologa Siergieja Markowa szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski. Zostawmy Rosjan i spójrzmy na Zachód. Jakie stosunki z Niemcami ma Radosław Sikorski? Pytany o upadek koalicji rządzącej w Niemczech, podkreślił, że ten kraj pozostaje ważnym partnerem dla Polski. A co z reparacjami wojennymi? Jak twardym politycznym graczem jest Radosław Sikorski? Posłuchajcie.
Myślimy o przyszłości, chociaż wiemy, że kwestie historyczne będą jeszcze długo odgrywały ważną rolę w naszych relacjach z Niemcami. Pani minister Annalena Baerbock ma świadomość, jak ważną rolę w polskim społeczeństwie odgrywa pamięć o ofiarach poniesionych podczas drugiej wojny światowej. Wielokrotnie osobiście dawała temu wyraz. Jednym z tematów, który będę chciał poruszyć, jest projekt Domu Niemiecko-Polskiego. Na wcześniejszym etapie prac znany jako miejsce pamięci i spotkań z Polską, które ma powstać w Berlinie jako miejsce upamiętniające polskie ofiary i straty wojenne. Będę też prosił panią minister, rząd niemiecki w kreatywny sposób pomyślał o tym, jak znaleźć formę rekompensaty tych strat wojennych czy zadośćuczynienia.
Może Niemcy wystawią nam kreatywną laurkę albo oświetlą bramę brandenburską w kolorach naszej flagi? Minister Sikorski wypowiedział się również o związkach miłosnych Polaków i Niemców.
Po pierwsze wspomniała o małżeństwach polsko-niemieckich. Myśmy to zbadali w Ministerstwie Spraw Zagranicznych statystycznie. I co się okazało? Trochę ku naszemu zdziwieniu. Małżeństwa polsko-niemieckie są trwalsze niż małżeństwa polsko-polskie i niemiecko-niemieckie.
Jak z kolei wyglądają relacje Sikorskiego z Amerykanami? To zależy. Tuż przed zwycięstwem Donalda Trumpa Radosław Sikorski wraz ze swoją żoną mocno krytykowali prezydenta Stanów Zjednoczonych. Człowiek Putina w Białym Domu. Trump to nie republikanin, tylko szarlatan. To tylko niektóre wpisy szefa polskiej dyplomacji. Czy po wyborach prezydenckich zmienił zdanie?
Potwierdziła się słuszność polskiej polityki zagranicznej, polegająca na utrzymywaniu kontaktów politycznych zarówno z demokratami, jak i z republikanami. Dziękuję obu kandydatom za ciepłe słowa o Polsce i potwierdzanie naszego sojuszu. Jestem w bieżącym kontakcie z najwyższymi przedstawicielami do spraw bezpieczeństwa w obozie Donalda Trumpa. Europa musi pilnie wziąć większą odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo. Wydatkami na obronność i decyzjami w sprawie polityki migracyjnej Polska robi to, co sojusznicy dopiero zaczną robić. Z odzyskaną wiarygodnością w Unii Europejskiej i dobrymi stosunkami ze Stanami Zjednoczonymi Polska będzie liderem procesu zwiększania odporności Unii Europejskiej. Wiatr historii wieje jeszcze mocniej. Przywództwo Polski stanie na wysokości zadania.
Trochę inny ton, prawda? Czy w taki sposób da się budować relacje z Amerykanami? Czy pamiętacie wybuchy Nord Stream dwa? To właśnie dwa lata temu Radosław Sikorski zamieścił kultowego tweeta Thank you, U S A. Pomysł, że U S A stały za wybuchami gazociągów. Nord Stream jest niedorzeczna i nie jest niczym więcej niż funkcją rosyjskiej dezinformacji, komentował rzecznik Departamentu Stanu Ned Price. W co więc gra Radosław Sikorski? Jakim interesem tak naprawdę się kieruje? Co oznaczałaby jego wygrana w wyborach prezydenckich? Czy waszym zdaniem to dobry kandydat? Dajcie znać, co sądzicie o szefie M S Z.